Cześć, witam Was na kanale Plantastycznie. E, dzisiaj e, witam Was z moją nową nabytą roślinką. Jest to alokazja Pink Dragon, taką charakterystyczną różową łodygą. Kupiłam ją w Biedronce za osiemnaście złotych. E, o tym, czy warto kupować w marketach, to jeszcze na pewno się wypowiem, e, ale nie ukrywam, kupiłam ją już z zamiarem nagrania tego filmiku, e, ponieważ uważam, że to są jedne z najprostszych roślin do uprawy hydroponicznej i też najłatwiej przenosi się je z ziemi właśnie do hydroponiki. No dobra, to zaczynamy. Już tak patrzę, boję się, co on tam ma. Oczywiście pamiętajcie, kiedy kupujecie rośliny, szczególnie z takich marketów, e, najpierw sprawdźcie, czy nie ma szkodników, odizolujcie ją od innych roślin. U mnie jest to ciężkie, bo wszędzie są rośliny, ale to jest pierwszy krok, który musicie wykonać. To jest naprawdę ważne, żebyście po prostu sobie nie przynieśli jakiegoś paskudztwa do domu. Ale z tym też sobie poradzimy, zobaczycie, to nie jest takie trudne walczyć ze szkodnikami. Zaraz zobaczycie, dlaczego wybrałam akurat alokazję i jak łatwo czyści się jej korzenie z ziemi. To co? Zaczynamy? Mam nadzieję, że wszystko jest dobrze widoczne. Roki, ty jesteś ciekawski! Damy mu folię, niech się bawi. Najpierw sprawdzam, czy ogólnie roślina jest w dobrym stanie. Robię to zazwyczaj już w markecie, ale wiecie, to czasami ciężko tak na pierwszy rzut oka zauważyć. Alokazje bardzo lubią mieć wciornastki, znaczy wciornastki lubią alokazje, to jest ich taki przysmak. Myślałam, że będzie więcej szkodników, a to jest po prostu brudne, jakby zakurzone. Są pyłki różne, pochodzące na przykład od włókna kokosowego, które jest głównym elementem takiego podłoża produkcyjnego. Nie jest źle, chyba trafił mi się zdrowy egzemplarz. No okej, to może Was trochę przybliżę i zobaczymy, jak to tam wszystko w środku wygląda. Oczywiście tak jak rośliny w markecie jest przelana. Okej, teraz będzie mnie trochę mniej widać, ale myślę, że to nie jest najważniejsze na tym filmiku. Yy, cały czas zbieram się, na za-, yy, cały czas zbieram się do zakupu maty do przesadzania z Bush Bush, bo mają ją najlepszą na rynku. Mam jedną matę, ale bardzo jej nie polecam, więc nawet jej nie pokazuję. O, zobaczcie, jaka ziemia jest mokra. No jak gnój. Widzicie? Dobra, kolejny przykład, dlaczego warto przesadzić roślinę od razu po zakupie. Widzicie, co tutaj się dzieje? Bardzo częsty zabieg. Korzenie są ściskane różnymi bandażami, coś strasznego. E, różnymi gumkami, recepturkami, które po prostu powodują ścisk korzeni, w związku z czym roślina bardziej idzie w liście niż w korzenie, czyli szybciej rośnie, ma okazalsze te właśnie liście i też nie ma takiego rozbudowanego systemu korzeniowego, ale to nie jest dobre dla rośliny, dlatego warto to tego wszystkiego się pozbyć. O, widzicie, tutaj nawet jakąś znalazłam bulwkę alokazji, także będziemy sobie sadzić. O, już jedna, zobaczcie, druga, pójdą zaraz do mchu. O, trzecia. Super, ale zobaczcie, jakie te korzenie są czyściutkie. Dopiero co je wyjęłam z ziemi i one już są prawie takie, jakbyście ukorzeni, ukorzeniali roślinę w wodzie, prawda? Są cudowne. Od razu możemy użyć rośliny. Nie bójcie się, kiedy jakieś tam te mm, korzenie boczne się oderwą. Nic się im nie stanie. O, tutaj kolejna bulwka.
Widać, że niektóre korzonki są takie delikatnie podgnite, ale one odpadają razem z ziemią. Ogólnie korzenie są w super stanie, więc nie ma problemu. Chociaż gdybyście zostawili taką roślinę w tym podłożu, zobaczcie, jak ja bym ścisnęła, to pewnie by leciała z tego woda <laughs> i leci. Widzicie? Tak się nie podlewa roślin. Tak się roślin nie podlewa. Ale niestety one tak często na paletach stoją i są przelewane. Dlatego moim zdaniem zawsze warto jest przesadzić roślinę po zakupie, sprawdzić jej korzenie, nawet jeżeli to jest zima, sprawdzić, czy nie jest właśnie jakąś gąbką owinięta, która może potem pleśnieć, tak w ogóle. Sprawdzić, czy nie jest przelana, bo gdybyśmy zostawili w takiej ziemi tę alokazję, to mogłoby się skończyć dla niej tragicznie. Nie zawsze, bo one ogólnie lubią mieć wilgotne podłoże, ale jak widzieliście, to podłoże nie jest wilgotne, ono jest mokre. One aż ocieka. Tutaj wszystko sobie ładnie zawsze oskubuję z ziemi. Delikatnie, czasami paznokciami, ale w sumie jeżeli chodzi o alokazję, to naprawdę wystarczy bardzo delikatnie po korzeniach przejechać palcami i cały nadmiar ziemi już znika. Ok, czyli tak przygotowaną sadzonkę będę teraz płukać pod wodą. Po prostu pod bieżącą wodą w kranie i zobaczymy, co z tego będzie. Też przemyję te listki z tego pyłu i jeszcze raz przyjrzę się, czy nie ma szkodników. Ok, jestem już z Wami w łazience. Wzięłam całą sadzonkę tutaj pod zlew. Teraz pewnie nie będziecie słyszeć nic przez szum wody, więc włączę Wam muzyczkę, ale zobaczcie, jak bardzo e, łatwo będzie oczyścić te korzonki e, z ziemi. Wodę ustawiam taką nie za ciepłą, nie za zimną, letnią. I zobaczcie, opłukuje, opłukujemy. Tada! Roślina nadaje się w pełni już do posadzenia w hydroponice. Te, te korzenie są czyściutkie. To są jakieś takie malutkie fragmenty, ale one już nie szkodzą. Jakby w takim stanie korzenie są naprawdę idealne. Idealne do posadzenia w hydroponice. I przy okazji zobaczyłam, że zobaczcie, tutaj idzie babyk. O, tu. Zrobimy od razu prysznic, a co? Będzie mi łatwiej ocenić. I też zwróćcie uwagę na to, że jeżeli mamy teraz taką opłukaną roślinkę, nawet jeżeli ona by miała szkodniki, to o wiele łatwiej się ich pozbyć, dlatego że nie mamy już ziemi, czyli nie mamy żadnych larw tych szkodników, ani w zależności od tego, jaki to jest szkodnik, nie mamy żadnych różnych innych stadiów tego szkodnika. Jeżeli są jakieś na liściach, to można wykonać, a nawet zalecam wykonać oprysk, taki zapobiegawczy, ale to nie wpłynie na zdrowie rośliny, dlatego że tutaj korzonki, jak widzicie, też są opłukane, nic nie ma, nic nie siedzi w ziemi, macie nowe podłoże, także o wiele łatwiej pozbyć się potencjalnych szkodników z takiej roślinki, którą przenosimy do hydroponiki. Dobra, lecimy. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie rozsypała po całej podłodze lechuzy.
Dobra. Sadzonka prezentuje się o tak, tak jak Wam przedstawiałam przed chwilą. To wszystko jest twarde na szczęście, także nic nie gnije, a mogłoby. Korzenie kładę zazwyczaj tak na wierzchu, żeby nie dotykać też blatu, bo one teraz są takie wrażliwe, wiecie. No dobra, mam taki oto wkład do hydroponiki, zakupiony na stronie hydroponika kropka p l. Mam tutaj taką miareczkę, pokazuję e, poziom wody, jaki się znajduje aktualnie w naszej doniczce. No i mam taką osłonkę z castoramy, to też Wam podlinkuję, bo one są bardzo fajne, bardzo fajnie się sprawdzają, bo są plastikowe, leciutkie. A pamiętajcie, że kiedy mamy tutaj kamyczki, tutaj akurat jest oryginalna lechuza, przychodzi woda, to takie donice naprawdę potrafią być ciężkie. Dlatego jeżeli doniczka jest, jeżeli osłonka jest wykonana z jakiegoś tworzywa sztucznego, jak, jeżeli jest lekka, to to jest naprawdę na plus, szczególnie kiedy macie naprawdę dużo tych roślin na przykład na półce, żeby Wam się półka nie zarwała. No dobra, tu już jest po prostu przepłukana, tylko wysuszona lechuza, bo zawsze lechuzę przepłukuję. Okej, też kawał, jakieś kawałki keramzytu wpadły, ale dzisiaj nie o tym. Nasypałam sobie tak, wiecie, jedną trzecią, bo tych korzonków jeszcze jest mało. Tutaj też korzenie mogą być bardziej ściśnięte niż w przypadku sadzenia do podłoża, do ziemi. Nie potrzebują mieć tyle przestrzeni wolnej, ale tutaj tak ma dosyć ta roślinka. No i resztę wsypuję sobie po prostu tak, żeby roślina była stabilnie zasypana. O, widzicie? Ok. Wszystko jest ok. Teraz idę przepłukać jeszcze pod wodą bieżącą to podłoże, żeby je zwilżyć. I chodźcie, zabieram Was ze sobą. Przenoszę sobie po prostu koszyczek z podłożem, z ponem i przepłukuję dokładnie. Zobaczcie, czasami jeszcze jakiś piasek leci, chociaż ona już była przepłukiwana wcześniej. Chłop mnie zabije, bo zawsze mu zatykam odpływ, ale trudno. W takiej wilgotnej lechuzie też już stabilniej sadzonka sobie stoi. I też wykorzystuję to podłoże ponownie, po prostu po poprzedniej roślinie. I też wypłukuję sobie oczywiście osłonkę, żeby nie była brudna. A następnie podlewam. Nie za dużą ilością wody. Na początek.
A, no tak się wleje do połowy, to nic się nie stanie. Przynajmniej z mojego doświadczenia, ja tak robię, jest ok, ale zazwyczaj wlewam troszeczkę mniej. Przesadzona roślinka do hydroponiki. Tada! I to wszystko. It's that easy. Mam nadzieję, że taki krótki filmik Wam się podobał. E, chciałam pokazać, jak łatwo czyści się korzenie e, alokazji z ziemi, jak łatwo ją przenieść do hydroponiki. Oczywiście szkoły są różne, e, że świeżo przesadzone rośliny do hydroponiki powinno się przelewać wodą, a nie wlewać im wody na stałe. Ale ja się tego nie stosuję, jestem trochę buntownikiem i też wszystko bardzo ładnie rośnie. Oczywiście nie możemy nalać tam wody do maksa, bo sadzonka zgnije, ale alokazje bardzo lubią hydroponikę i to jest moim zdaniem najlepszy sposób uprawy dla nich, bo w ten sposób ani ich nie przelejemy, ani nie zasuszymy, a one jednak lubią mieć stale wilgotne podłoże, więc hydroponika sprawdza się do nich świetnie. Pokażę Wam zresztą potem na innych przykładach moich alokazji, które są naprawdę olbrzymie mm, i które sprawują się naprawdę bez żadnego problemu i są jednymi z najłatwiejszych roślin w mojej dżungli, także naprawdę polecam, jeżeli ktoś nie ma ręki do roślin, czego nie lubię, nie lubię tego określenia, jeżeli ktoś naprawdę potrafi zabić każdą alokazję w ziemi, to może warto zastanowić się nad ponem, nad hydroponiką. Na pewno znajdziecie potem więcej e, informacji na temat hydroponiki na moim kanale. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zasubskrybujcie, kliknijcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego filmu. No i co? Będę wdzięczna za komentarze, za łapki w górę albo w dół i za uwagi. Dajcie znać, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało. Także żegnam się z Wami. Pa!